Cześć, siemanko, jestem 238SAMixD i witam was w moim kolejnym odcinku. Jak widzicie, jest to powrót i od razu powiem tak. Był fail z tym nagraniem. Nagrałem to, okazało się, że dźwięk się nie nagrał i teraz właśnie nagrywam do niego wstawkę, tak? No i po prostu witam was w moim kolejnym odcinku. Jak widzicie z Dogefut mamy tutaj dużo paczek do otwierania i postaramy się otworzyć wszystkie. I rozplanowałem sobie już, jak będą wyglądały odcinki. Wyszło ich 19, postaram się nagrać pod rząd. I po prostu no przejdźmy. Najpierw otworzymy te najsłabsze paczki, jak tutaj widzicie. I po prostu będziemy z każdym odcinkiem do coraz lepszych paczek dochodzili. I zobaczymy, ile totsów nam wydropi, bo to jest poszukiwanie totsów, o tym nie wspomniałem jeszcze. I dlatego też widzicie, że mam tutaj licznik totsów, jeszcze coś mi jedzie za oknem. Oczywiście jak to nagrywałem, to nie powiedziałem o tym liczniku totsów, zapomniałem, ale wymyśliłem to sobie w drugim odcinku, gdzie początek też się dźwięk nie nagrał. Jeszcze tam ktoś do mnie zadzwonił, ale to już nieważne. No i po prostu stwierdziłem, że zamknę okno w pierwszym odcinku. Nie, znaczy jak nagrywałem pierwszy odcinek, bo to jest pierwszy odcinek, tak? Jesteśmy teraz w pierwszym odcinku z Dogefut, więc otwieramy sobie paczuszki cały czas, już paczki 82+, zobaczymy, co nam tutaj Dembele nam dropnął, najsik. No i po prostu tak to wygląda. Więc okno jest zamknięte i tak było tak bardzo słychać karetkę. Nie wiem, w sumie pomyślę, czy to wyciąć, znaczy wy już wiecie, ale zobaczymy, ja zobaczę. No i tutaj też trochę powiedziałem o SBC, że po prostu moje SBC teraz próbuję zrobić SBC o flashback Millera, ale tam jakiś błąd był, że podobno, tak Five Dragons napisał na YouTube w komentarzach, że nie liczy ligi niemieckiej, tylko włoskiej i to jest błąd i mam nadzieję, że go szybko naprawi, bo mam już skład gotowy. W trzecim odcinku będę go mógł wam pokazać nawet, jak on wygląda. Minimalistyczny bardzo.
No ale miejmy nadzieję, że szybko to zrobi, bo zbieram wszystkie karty z Bayernu, więc tak naprawdę w trzecim odcinku też wam pokażę, jak wygląda moja kolekcja kart z Bayernu Monachium. Tak naprawdę brakuje mi tylko Gnabry'ego, tego z SBC. Postanowiłem, że go zrobię na koniec, bo jest bardzo trudny. Znaczy może nie trudny, ale czasochłonny i trzeba kupić trochę kart, bo oczywiście ja korzystam tylko i wyłącznie z powtórek. A tutaj widzimy, że drugi Dembele nam dropnął, ale w lepszej wersji, więc bardzo dobrze. No i po prostu z tym SBC zostanie, jak już wykonam te dwa SBC, to zostanie mi Thiago do zdobycia, ta jego słabsza wersja, której nie ma aktualnie na rynku. Więc po prostu, jeśli macie tego Thiago chyba 86, to jest, nie jestem pewny, ale raczej tak. Jeśli chcecie mi pomóc, to możecie napisać w komentarzu i zaoferować mi wymianę. I tutaj widzicie, że Miller mi dropnął, ło! Niestety go mam, ale Bayern no to gwiazdeczka poleciała. Więc możemy się wymienić, mogę tam wam rzucić jakimś totsem czy czymś, jak widzicie, że mam 400 milionów. I może właśnie, powiem. Może się zapytacie, skąd ja mam tyle pieniędzy? A wyglądało to tak. Na początku nie miałem nic, tak? Znaczy nie, no tam chyba na początku jest 10 tysięcy czy coś takiego. Codziennie 5 tysięcy za logowanie. Oczywiście tam z paczek też tych darmowych, jak się sprzedaje, to dostawałem. Ale miałem chyba mniej niż milion czy coś takiego. I wyszły totsy. Więc otworzyłem trochę paczek, żeby dobić do miliona. I snajpiłem na przykład na początku tam Marcelo chyba najsłabszy był, więc za milion. Ale on normalnie chodził jeszcze tam po kilka milionów, więc jak ktoś wystawił za milion, to go kupowałem i sprzedawałem drożej. Aż w końcu do tych lepszych totów. No i tak uzbierałem sobie 12 milionów może? No ale potem stwierdziłem, że no w sumie to lepiej będzie, jak jeszcze więcej sobie tak zrobię. Oczywiście z każdym kupnem i sprzedażą jest coraz większe ryzyko, bo coraz więcej osób może go dropnąć i wystawić taniej. No więc dużo ryzykowałem, ale jak widać się opłaciło. I dobiłem chyba do 78 milionów i potem wyszły totsy i tak samo z totsami, więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Chyba już widzicie nawet, że ekran, już filmik się skończył, a ja po prostu za długo mówię. No więc widzimy się w kolejnym, znaczy no, uznajmy. Siemanko.
Built an empire of sound as the bridges were falling down.
In the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.